Ma być po polsku, bo jak coś to znam amerykański język. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj, jednym słowem, modliłem się w kolejnej parafii, w której rozpocząłem adwentowe rekolekcje w Mount Prospect, niedaleko Chicago. Więc, Polonie, serdecznie zapraszamy dzisiaj i jutro czyli poniedziałek i wtorek o godzinie 19. Ja słowo, którym się modliłem to sparaliżowany. Bardzo ciekawa rzecz, słuchajcie, bo oto to słowo sparaliżowany występuje tylko w Ewangelii Mateusza właśnie dzisiejszej i w Ewangelii Marka, z tym że u Marka tylko w opowieści o paralityku, którego Jezus Uzdrowił, a w Ewangelii Mateusza właśnie paralitykiem, sparaliżowany, w, jako sługa, sługa, sparaliżowany tego setnika dzisiejszego, to, to, oczywiście, to oczywiście paralityk, sparaliżowany, czyli paralityk. To także wspomnienie o tym, że do Jezusa znoszono paralityków. No, i jeszcze dodatkowo opowieść o uzdrowieniu paralityka. Więc Mateusz kilka razy więcej używa tego słowa niż Marek. Pozostali ewangeliści w ogóle tego słowa nie używają. I kiedy dosięgnąłem do jednego z greckich słowników, to to słowo paralityk jest wytłumaczone jako ktoś, kto cierpi z powodu niedowładu jednej strony. I tak jak zacząłem się modlić tym słowem i w kontekście tego wytłumaczenia, no to <laughs> pomyślałem sobie, że e, chyba ze mną tak jest i z moim grzechem. To znaczy, paralityk ma tak, że ma sparaliżowaną na przykład jedną stronę, i ta druga przypomina mu o tym, że kiedyś było dobrze. E, że kiedyś nie był sparaliżowany, i chyba tak samo jest z momentem, kiedy grzeszę. To jakaś część we mnie mi przypomina, że może być inaczej, że nie zawsze tak było, ale prawdą też jest to, że paraliż nie ustępuje sam, że paralityk musiał zostać uzdrowiony, że sługa że setnik prosił za swoim sługą, by Jezus przyszedł i go, i go uzdrowił. Z tego paraliżu grzechu często nie jesteśmy sami w stanie się wyrwać. I choć pamiętamy, że ta jedna strona nie jest sparaliżowana i pamiętamy, jak nam, było, jak nam jest dobrze po tej stronie niesparaliżowanej i jak tęsknimy za tym, by być sprawnym w całości, to jednak nie jest możliwe odzyskanie tej spra sprawności bez Jezusa. No i dzisiaj wszystkie te miejsca we mnie sparaliżowane oddaję Jezusowi, bo tylko on jest w stanie z tego paraliżu mnie uwolnić. I takiego uwolnienia na początku tego adwentu Wam życzę. No i koniecznie kliknijcie na naszym kanale. YouTube'owym Profeto, czy też na naszym portalu, pierwszy odcinek rekolekcji adwentowych w oczekiwaniu o pierwszej kobiecie Starego Testamentu, jaką jest Ewa. Do zobaczenia.